Dzisiaj kolejna rozmowa w naszym kanale na YouTubie. Mateusz Koniuszy, nowy zawodnik Chojniczanki. Cześć.
Dzień dobry, dzień dobry.
Właśnie to jest rozmowa po to, żebyśmy mogli Cię przedstawić kibicom Chojniczanki, więc najpierw zaczniemy od takiego standardowego pytania. Dlaczego Chojniczanka?
Dlaczego Chojniczanka? No, jest to klub z ambicjami, jest to bardzo dobry klub, bardzo, bardzo dobrej lidze, z bardzo dobrymi piłkarzami, z bardzo dobrym sztabem, ale też przede wszystkim z dobrymi ludźmi, gdzie się nie wejdzie do pokoju, więc to na pewno jako dla młodego zawodnika jest bardzo duży bodziec do dalszego rozwoju i to otaczanie siebie dobrymi ludźmi może mieć bardzo duży wpływ w, tak jak powiedziałem, dalszym rozwoju, więc to jest na pewno duża, duża dla mnie sprawa.
Pochodzisz z Lęborka, także tutaj to jest 120 kilometrów, tak jak na szybko sobie tutaj to tak mniej więcej jest. Czy przy wyborze właśnie klubu było dla ciebie ważne, żeby to było tutaj gdzieś w województwie pomorskim, czy nie patrzyłeś raczej na odległości?
Na pewno po 3 latach w Kanadzie, będąc daleko od rodziny, gdzieś tam ta myśl, żeby być bliżej, żeby być jakoś tam wspólnie ulokowani gdzieś była w mojej głowie, więc no tutaj przy wyborze klubu mogłoby to mi przejść przez głowę, ale nie było to jakiś pierwszy, że tak pierwsza powiem rzecz, że jest najbliżej, po prostu wiem, że to jest bardzo dobry klub i na pewno to jest miejsce, gdzie dalej się będę mógł rozwijać jako zawodnik, jako człowiek.
Jesteś wychowankiem Pogoni Lębork, tam także grałeś po raz pierwszy w seniorskiej piłce, tak zadebiutowałeś chyba bodajże w wieku 16 lat, jeżeli wyczytałem. Dlaczego w ogóle przeniosłeś się z Lęborka do aż Kanady, bo to jest taki trochę niestandardowy wybór.
Myślę, że tą rzeczą, która zadecydowała w moim przypadku do wyjazdu do Kanady, było to, że bardzo fajnie mogłem połączyć edukację z piłką nożną. Też dużą sprawę w to odgrywali moi rodzice, którzy bardzo mnie wspierają, którzy włożyli wiele, wiele czasu, wiele poświęceń, wiele wysiłku, żeby tą świadomość w mojej głowie zbudować, żeby sprawić, że jestem teraz tutaj w tym miejscu i jestem takim człowiekiem, jakim jestem, więc ten wyjazd do Kanady też bardzo mnie zbudował, a to, czemu tam pojechałem, bo no, myślę, że nie żałuję, że tam pojechałem, ponieważ jeszcze bardziej się rozwinąłem nie tylko jako zawodnik, ale też jako człowiek, więc to na pewno bardzo mi, bardzo mi pomogło.
W ogóle system rozgrywek w Kanadzie jest specyficzny, tak teoretycznie ten poziom, gdzie grałeś, jest teoretycznie najwyższy, ale tam nie ma ani awansów, ani spadków, a tak naprawdę najlepsze zespoły grają w Stanach Zjednoczonych, tak, w lidze.
Tak, dokładnie. Jest to inny system niż w Europie, co nie ukrywam, Na początku sprawił, że niezłe było zaskoczenie, ponieważ wyjechałem i nie wiedziałem, jak to tylko się dostosować. Tam się gra wakacje, gra się przez marzec aż do listopada, więc ta przerwa też nie jest za długa. Ale to też sprawiło, że miałem bardzo dużą swobodę w podróżowaniu na święta do rodziny, co też bardzo pomogło i ten system tam gry no, też jakoś tam jest inny, ale też da się do tego uporządkować jako zawodnik, więc to było fajne.
Dużo też dobrego o tobie czytałem wczoraj w mediach związanych z klubem, twoim pierwszym klubem, czyli Pogonią Lębork, tak? Tam też widziałem wpis na Facebooku o tym, że dobrze ciebie pamiętają i dobrze ciebie wspominają i trzymają kciuki.
Tak, na pewno ten <clears throat> bodajże prawie dziesięcioletni epizod w Lęborku bardzo wpłynął na mnie jako zawodnika, bardzo się tam rozwinąłem, szczególnie spod ręki trenera Rafała Bartoszka, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. I były to naprawdę dobre lata, mogłem się rozwinąć nie tylko jako zawodnik, ale też jako człowiek i na pewno to stopniowe budowanie swojego imienia tam przez te kilka lat i przechodzenie ze szczebla na szczebel, aż po szczebel seniorski w wieku 15 lat debiut, czy tam 16 lat, już nie pamiętam dokładnie, to naprawdę była duża sprawa i bardzo fajna motywacja, żeby dalej tą przygodę z piłką kontynuować.
A ten poziom, który spotkałeś w Kanadzie, jesteś w stanie to jakoś porównać może do polskich rozgrywek?
Znaczy myślę, że za oceanem bardzo inaczej się gra w piłkę, jest to bardzo, bardzo szybka, bardzo fizyczna liga. Czy porównałbym to do Ligi Europejskiej, do lig europejskich? Wątpię, żebym aż tak bardzo dokładnie to porównał, ale tak jak powiedziałem, nie był to był to dobry poziom, żebym mógł się dalej rozwijać i naprawdę ten poziom był adekwatny do tego, żebym dalej mógł się rozwijać jako zawodnik.
Jakie cele sobie stawiasz tutaj w Chojniczance?
Mój cel numer jeden to jest przede wszystkim rozwinąć się jak najlepiej tylko mogę, po prostu trzymać moją głowę nisko i cały czas ciężko pracować, żeby udowadniać, że nie jestem tutaj, że tak powiem przypadkowo, że potrafię sobie zapracować na miejsce w zespole i mogę to tylko udowadniać ciężką pracą i na treningach i w meczach i czy trener zobaczy, czy nie, czy to tylko już ode mnie zależy, czy ja będę ciężko pracował na to.
Przyjechałeś do nas na testy i ten twój nieoficjalny debiut, tak? Bo w meczu sparingowym wyszedł bardzo okazale, tak? Strzeliłeś bramkę i to naprawdę pięknej urody, tylko pogratulować takiego wejścia do drużyny.
No tak, nie ukrywam, że Jak tą bramkę strzeliłem, to jeszcze do mnie to tak trochę nie dotarło, dopiero tam gdzieś w autobusie zobaczyłem tą bramkę na powtórce, mówię, kurczę, co ja tutaj zrobiłem, wiadomo, to tylko sparring, ale takie coś cieszy też, bo naprawdę te ostatnie miesiące nie były łatwe tutaj szukając klubu w Europie i ta ciężka praca też indywidualna, czy to z trenerami, czy to nawet ze znajomymi na pewno pomogła i ten pierwszy gol tutaj, czy to nieoficjalny, czy to oficjalny, też bardzo, bardzo cieszy i buduje tylko dalej, dalej mentalnie do ciężkiej pracy.
To był Mateusz Koniuszy, nowy zawodnik Chojniczanki. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.